To dzień dobry Państwu, witam Państwa na kolejnych ćwiczeniach z przedmiotu systemy nawodnień. Już na poprzednich, na poprzednim naszym spotkaniu ja Państwa prosiłem o rozplanowanie. Państwo uzyskali mapy i chciałbym, żeby Państwo je podzielili na pola płodozmianowe, w miarę możliwości równe, no i wyznaczyli pasy deszczowań. Akurat tutaj mam taki przykład mapy osiemnaście. Chcę powiedzieć tak, że jednak skala mapy jest do dwóch tysięcy. Jeżeli komuś się zdarzyło, że jest skala do pięciu tysięcy, to proszę poprawić do dwóch tysięcy. Akurat w przypadku osiemnastki jest pięć, ale wszyscy mają jednakową skalę jeden do dwóch tysięcy. I gdzieś tam mają Państwo podzielone te mm, swoje e, swój obszar nawadniany na, na kwatery i wyznaczone granice e, pól e, płodozmianowych, prawda? To gdzieś jest zrobione. Mają Państwo zaznaczone tutaj obszary e, niedeszczowane i wiedzą Państwo, że znają powierzchnię poszczególnych pól płodozmianowych i wiedzą, że na przykład tutaj u mnie na tym obszarze będzie uprawiana jakaś roślina, nazwijmy to jeden. No, w następnym kroku trzeba byłoby policzyć, zabrać się za organizację nawodnień, spróbować policzyć, ile tych rurociągów powinno być na każdym polu płodozmianowym i jaki jest czas deszczowania w ciągu doby. Żeby to w jakiś sposób zrobić, to ja może zacznę od takiego trywialnego wzoru, że Q to jest objętość podzielić przez czas. O, objętość to rozumiem, objętość dostarczanej wody w czasie, to Q to jakaś jest powierzchnia razy dawka, dawka w tym przypadku brutto, podzielić przez czas, to tutaj byłby czas cyklu netto i razy T I, efektywny czas deszczowania w ciągu doby. Powiedzmy, że ta powierzchnia może być różna i ja zakładam, że pola płodozmianowe są równe, ale może niektórym nie wychodzą równe z pewnych względów. W związku z tym to też jest, zależy od rośliny. Czas cyklu netto zależy od rośliny, efektywny czas deszczowania w ciągu doby i D B, dawka brutto. Ja bym chciał policzyć coś takiego jak wydajność rurociągu, czyli maksymalną powierzchnię, jaka będzie mogła być nawodniona przez rurociąg deszczujący w czasie cyklu deszczowania. Oznaczę to F max i spróbuję przekształcić ten wzór, który tutaj napisałem powyżej. Ja cały czas go będę w jakiś sposób przekształcał. To, to F max to będzie równe Q katalogowe. Q katalogowe to ja rozumiem, że to jest wydatek rurociągu deszczującego, który został dobrany z katalogu i który został sprawdzony na warunki doboru zraszacza. On jest bez indeksu i, dlatego że umawialiśmy się, że będzie jeden typ rurociągu na całym obiekcie. Razy czas cyklu deszczowania netto dla i tej rośliny, który tam kiedyś policzyliśmy, razy efektywny czas deszczowania w ciągu doby. Myśmy na początek zakładali, że to jest czternaście godzin na dobę. I podzielić to wszystko przez dawkę brutto. Dawka brutto jest bez indeksu i, dlatego że to jest jedna na całym obiekcie. Umawialiśmy się tak, że obiekt jest nawadniany, wszystkie rośliny są nawadniane jednakową dawką. Czyli F max to jest maksymalna powierzchnia nawadniana przez jeden rurociąg deszczujący, który w czasie cyklu deszczowania jest w stanie tą powierzchnię nawodnić. Jeżeli ja zobaczę na jednostki, Q będzie w metrach sześciennych na godzinę, czas cyklu deszczowania jest w dobach, efektywny czas deszczowania w ciągu doby to T małe i jest w godzinach na dobę, czyli w liczniku tak, doba z dobą by się skróciły, godzina z godziną by się skróciły, otrzymalibyśmy jednostkę metry sześcienne. Dawka brutto, jeżeli dawkę brutto zamienimy, wstajemy w metrach, to jednostką będzie metr kwadratowy. Otrzymamy powierzchnię, jaką może nawodnić jeden rurociąg deszczujący w czasie cyklu deszczowania. Jeżeli my założymy, że powiedzmy, może gdybym ustalił symbolikę, F P to jest powierzchnia pola płodozmianowego. Oznaczmy to F P, to jest powierzchnia pola płodozmianowego. Ona może być, powinna być równa, ale w niektórych sytuacjach może nie być równa. Powiedzmy, że mamy F P I dla tych czterech roślin. To powinno Państwu wychodzić w granicach dla tych danych około pięciu hektarów. To teraz, jeżeli zrobimy w ten sposób, że powierzchnię pola płodozmianowego i podzielimy przez F max i, To otrzymamy liczbę rurociągów na danym polu płodozmianowym. Bo jak ja to rozumiem tą liczbę, F P I to jest powierzchnia, jaką mamy nawadniać. F max I to jest powierzchnia, jaką może nawodnić rurociąg deszczujący w czasie cyklu deszczowania. W, no, w czasie cyklu deszczowania i przy takim założeniu T I, bo myśmy na początek zakładali, że T I jest czternaście godzin na dobę, przynajmniej większość z Państwa. To otrzymam, ile tych rurociągów powinno być na polu płodozmianowym. Mało prawdopodobne, że ta liczba rurociągów będzie liczbą całkowitą. Na pewno to N R I powinno być większe bądź też równe jeden, bo jeżeli założymy, że jest zero rurociągów, to w zasadzie no, nie będziemy mogli prowadzić nawodnień. Czy to N R I będzie od jednego w górę. Powiedzmy, że ta liczba rurociągów może wyjść jeden i dwie dziesiąte. No to znaczy, że nam potrzeba jeden rurociąg i dwie dziesiąte. To N R I musi być liczbą całkowitą. Nie może być czegoś takiego jak dwie dziesiąte rurociągu. Może być albo jeden, albo dwa. Ja nie chciałbym, żeby, żeby Państwo do końca to zaokrąglali w górę, bo ktoś powie, dobra, to ja zaokrąglę to do dwóch. Otóż jeżeli zaokrąglę więcej, do większych wartości, no to powiększam koszt inwestycji i być może się okazać, że ten rurociąg nie będzie w pełni wykorzystany. Ja chciałbym tak projektować rurociągi, żeby one były w pełni wykorzystane. Generalnie tę liczbę rurociągów trzeba byłoby zaokrąglić do całości. Na pewno musi być minimum jeden, czy zaokrąglić do dwóch, czy do jednego, to ja na tym etapie nie wiem jeszcze. I to zaokrągloną liczbę rurociągów oznaczę N R I z gwiazdką, czy całkowita liczba rurociągów. Jeżeli powierzchnię pola płodozmianowego F P I podzielę przez liczbę rurociągów deszczujących tą zaokrągloną N R I, to otrzymam coś takiego jak powierzchnię obszarowej jednostki deszczowania.
F O J D to jest powierzchnia obszarowa jednostki deszczowania. Tą powierzchnię obszarowej jednostki deszczowania będę rozumiał w ten sposób, że to jest powierzchnia, która jest nawadniana przez jeden rurociąg deszczujący i ten rurociąg deszczujący nawodni tą powierzchnię w czasie cyklu deszczowania. To mniej więcej gdybym wrócił tutaj do mojego przykładu i na tym moim polu wyszłoby tak, że N R I z gwiazdką, ja przyjmę, że to jest równe jeden, to oznaczałoby tyle, że na tym polu, tutaj na tym polu pracowałby jeden rurociąg deszczujący i no powiedzmy na razie tak z grubsza, przyjechałbym go, rozstawił tutaj, on nawodnił tą kwaterę, później nawodniłbym drugą kwaterę, trzecią kwaterę, czwartą, piątą, szóstą i po czasie, i to jakby nawodnił te sześć kwater, to minąłby czas cyklu deszczowania i ten rurociąg deszczujący trzeba byłoby znowu przestawić na kwaterę równą jeden. To dla mojego przypadku, że to N R I z gwiazdką jest równe jeden zaokrąglona, to powierzchnia obszarowa jednostki deszczowania jest równa powierzchni pola płodozmianowego. Gdyby na przykład to N R I z gwiazdką wyszłoby powiedzmy, że dwa, to ja to pole płodozmianowe muszę podzielić na dwie równe części, patrząc, i powierzchnia obszarowa jednostki deszczowania byłaby równa dwa. Załóżmy, że tutaj na tej części to jest moje pole płodozmianowe i tutaj są moje pasy, prawda, na których będą kwatery, na których będzie, załóżmy, deszczował ten jeden rurociąg deszczujący. Powiedzmy, że to tutaj jest. To ja tą powierzchnię pola tego, tej granicy, bo to jest moje pole przykładowe, i tu wyszło N R równe dwa, to muszę podzielić na dwie części. To znaczy, że te dwa górne pasy, tutaj byłoby jeden rurociąg deszczujący pracowałby, on by najpierw tu nawodnił jeden, tą jedną kwaterę, później tą drugą kwaterę, ale równolegle z nim pracowałby drugi rurociąg deszczujący. Okay? I on by pracował tutaj jeden, dwa. To na tym polu oznaczyłbym, że to pole jest numer dwa i pierwsza obszarowa jednostka deszczowania, pole numer dwa i druga obszarowa jednostka deszczowania. Natomiast to jest pole numer jeden i pierwsza obszarowa jednostka deszczowania.
Trzeba byłoby policzyć te obszarowe jednostki deszczowania, ile one będą wynosiły. Ja tu powiedziałem, że ja mm, no, tutaj zaokrąglam to N R, no musi być co najmniej równe jeden, większe bądź też równe jeden i nie wiem, czy zaokrąglę jeden, czy do dwóch. Ale jeżeli ja zrobię w ten sposób, że hmm, wezmę powierzchnię obszarowej jednostki deszczowania, obszarowej jednostki deszczowania i pomnożę przez dawkę brutto i podzielę przez Q katalogowe i podzielę przez czas cyklu deszczowania netto dla i tej rośliny, to ja otrzymam coś takiego jak skorygowany czas deszczowania. Okay? Skorygowany czas dla i tej rośliny. To znaczy, że ten czas, no skąd ja ten wzór wziąłem? Ja to de facto cały czas przekształcam ten pierwszy wzór, który tu, tu podaję, tu po prostu wyznaczyłem T. Jeżeli mi ten skorygowany czas deszczowania w ciągu doby wyjdzie w przedziale od powiedzmy, że ośmiu godzin na dobę do a, powiedzmy, że osiemnaście godzin na dobę, to znaczy, że ja właściwie dobrze zaokrągliłem i dobrze dobrałem te rurociągi deszczujące. Bo tak, jeżeli bym, może to i nie, nie do końca jasne, jeżeli bym założył, że jest jeden i dwie dziesiąte i ja zaokrąglę N R z gwiazdką do jedności, zrobię obliczenia tego skorygowanego czasu deszczowania w ciągu doby i ten skorygowany czas w ciągu doby wyjdzie mi dwadzieścia cztery godziny na dobę, to znaczy, że ja nie mogę tak zaokrąglić do jednego, muszę zaokrąglić do dwóch. Dlatego, że rurociąg deszczujący nie może pracować dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo ja potrzebuję czasu na jego uruchomienie, przestawienie na następne kwatery, być może na konserwację. Stąd ten efektywny czas deszczowania w ciągu doby powinien zawierać się od ośmiu do osiemnastu godzin na dobę. Jeżeli ja bym przyjął trzy rurociągi i wyszedł mi ten efektywny czas deszczowania w ciągu doby, powiedzmy, że dwie godziny na dobę, Efektywny, czyli T I z gwiazdką, to oznaczałoby tyle, że ja przeprojektowałem, zabrałem za duży rurociąg deszczujący, bo on wystarczy, że pracuje tylko dwie godziny na dobę. On jest przewymiarowany, jest za duży. Stąd taki warunek ograniczający od ośmiu do osiemnastu godzin na dobę. Być może to jest trudne, ale no, trzeba byłoby przymierzyć się do tego. To raz ja bym chciał, żeby Państwo spróbowali policzyć dla każdego pola, ile będzie tych rurociągów, i, i, czyli właściwie N R z gwiazdką, ile potrzeba tych rurociągów, ile czasu one będą pracowały i wyznaczyli Państwo, podzielili te pola płodozmianowe na obszarowe jednostki deszczowania. E, <clears throat> to reasumując, co Państwo powinni, jak, jak się do tego zabrać? Pierwsza rzecz, powinni Państwo policzyć dla każdej rośliny wydajność rurociągu F max. Dla każdej z czterech roślin F max z tego wzoru Q katalogowe, Q katalogowe razy czas cyklu netto razy efektywny czas deszczowania w ciągu doby podzielić przez dawkę brutto, pilnując jednostek. Q katalogowe to jest to Q, wydatek tego rurociągu, jaki dobieraliśmy z katalogu i dla jakiego sprawdzaliśmy warunki doboru zraszacza. To jest dane. Czas cyklu deszczowania netto był obliczany, on jest różny dla różnych roślin. Efektywny czas deszczowania w ciągu doby my na razie zakładamy czternaście godzin na dobę. Dawka brutto też jest obliczona, ona jest jednakowa dla, dla całego obiektu. Teraz w drugim kroku wezmą Państwo, policzą, ile po, jaka jest liczba rurociągów na polu płodozmianowym i do tego wzoru wstawią Państwo powierzchnię pola płodozmianowego. Ona też jest w funkcji I, ale one są około pięciu hektarów, prawie wszystkie są równe. No, tak chciałbym, żeby były równe. Podzielić przez F max I otrzymają Państwo, ile potrzeba tych rurociągów deszczujących. Dalej spróbują Państwo, jeżeli to nie będzie liczba całkowita, zaokrąglić tą liczbę rurociągów N R I, nazwijmy to z gwiazdką, do liczby całkowitej. Nie zawsze powinni Państwo się kierować tymi warunkami, że do, do góry muszę zaokrąglić. No, chciałbym tak zaokrąglić, żeby ten czas mieścił się od ośmiu do osiemnastu godzin na dobę, żeby maksymalnie wykorzystać rurociąg deszczujący. Ta liczba N R I z gwiazdką musi być większa, równa od jedności. No nie może być zero rurociągu. Dalej, w następnym kroku Państwo policzą powierzchnię obszarowej jednostki deszczowania w ten sposób, że to jest F pola płodozmianowego podzielić przez skorygowaną liczbę rurociągów deszczujących. Okay. Jeżeli wyjdzie, zakładają Państwo, że jest jeden rurociąg deszczujący, to powierzchnia <coughs> przepraszam, obszarowej jednostki deszczowania jest równa powierzchni polu płodozmianowego, tam pracuje jeden rurociąg. Mając powierzchnię obszarowej jednostki deszczowania, Państwo policzą skorygowany czas T, T I, T I z gwiazdką, efektywny czas deszczowania w ciągu doby, w ten sposób, że to jest powierzchnia obszarowej jednostki deszczowania razy dawka brutto podzielić przez Q katalogowe i czas cyklu deszczowania netto dla i tej rośliny. Jeżeli ten czas T I z gwiazdką będzie się mieścił od ośmiu do powiedzmy, że osiemnastu godzin na dobę, to jesteśmy w porządku, w miarę wykorzystujemy ten rurociąg. Jeżeli ten czas będzie dłuższy niż osiemnaście godzin na dobę, to trzeba przyjąć większą liczbę rurociągów deszczujących. Natomiast gorzej, jak będzie bardzo krótki, to znaczy, że został dobrany za duży rurociąg deszczujący i może trzeba byłoby się wrócić i poszukać trochę mniejszego rurociągu deszczującego.
Ten efektywny czas deszczowania w ciągu doby nie zaokrąglają Państwo do całości. Jeżeli wyjdzie na przykład dziesięć i pięć dziesiątych godziny na dobę, to tyle pozostaje, dlatego że pół godziny na dobę, no to jest sporo czasu do pracy tego rurociągu deszczującego. No i w zasadzie chyba byłoby tyle. Jeżeli bym miał nierówne pola, to muszę zwrócić uwagę na jedną rzecz, że co roku te pola płodozmianowe, rośliny zmieniają swoje jak gdyby lokalizacje. Powiedzmy, że tutaj były buraki w tym roku, to te buraki będą w następnym roku na tym polu, w trzecim roku tutaj, w czwartym tutaj i dopiero w piątym wrócą z powrotem na to pole numer jeden. Na razie nie chciałbym mówić o doborze sieci, ale generalnie gdzieś powinna być stacja pomp i ujęcie wody. To ujęcie wody będzie na cieku w miarę centralnie. Ja bym chciał projektować ten system dla takiej sytuacji, kiedy roślina o największych potrzebach wodnych znajduje się najdalej i najwyżej w stosunku do stacji pomp. To znaczy, że te rośliny, dla których ta N R wyjdzie największe, one powinny znajdować się najdalej i najwyżej w stosunku do stacji pomp. Albo te rośliny, które mają najkrótszy czas cyklu deszczowania, powinny znajdować się najdalej i najwyżej w stacji pomp. Czyli w zasadzie, jeżeli tu jest siedemdziesiąt cztery, tu jest siedemdziesiąt pięć, spadek jest w tą stronę, to na tym polu i na tym polu powinny znajdować się rośliny, które mają większe potrzeby wodne niż na tym polu i na tym, bo to będzie najgorsza sytuacja. My będziemy projektować nasz system do najgorszej, dla najgorszego wariantu. I to chyba byłoby na razie tyle. Chciałbym, żeby Państwo się przymierzyli, ile tych rurociągów wychodzi. Trzeba byłoby te obliczenia zrobić dla każdego z pól płodozmianowych, prawda? Dla czterech pól. Zobaczyć, ile potrzebujemy rurociągów, ile wychodzi godzin na dobę, no i przymierzyć się do podziału tych pól płodozmianowych na obszarowe jednostki deszczowania. Tutaj przyjmiemy taką konwencję, że rzymskie to jest pole płodozmianowe i łamane na arabskie, na przykład jeden to jest pierwsze pole płodozmianowe, pierwsza obszarowa jednostka deszczowania, drugie, druga obszarowa jednostka deszczowania.
To spróbujmy to policzyć, zobaczymy, będziemy w kontakcie. Mam nadzieję, że to w miarę jest czytelne i oczywiście tradycyjnie na koniec chciałbym podziękować kolegom z Cavs Films za pomoc w realizacji tych ćwiczonek i do usłyszenia.